Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy taki bardzo szybki makaron, właściwie z 6 składników. Szparagi zielone, mięso mielone, cebulka, oliwa z oliwek, ser twardy i makaron. Co tutaj nam będzie potrzebne do naszego przepisu? Ja tutaj mam szparagi. Szparagi to są zielone, około właściwie pół kilograma. Szparagi są polskie. Możemy kupić różnego rodzaju, tam hiszpańskie, włoskie, no ale to są polskie, one są dość duże niż tamte inne. Tutaj mam pół kilograma mięsa mielonego wieprzowo-wołowego, dwie cebulki, oliwę z oliwek, taki makaron, wstążki, najlepsze by były. Jak widzicie, takie dość duże, grube, długie, <laughs> długie właściwie szerokie. Ich mam tutaj pół kilo, zużyję myślę, że mniej. Będę gotował je około 6 minut, tak jak jest w przepisie podane, na opakowaniu właściwie, żeby były al dente. Pieprz świeżo zmielony, sól, ja tutaj będę używał himalajską i taki ser Parmigiano Reggiano, ser włoski. Nie kupiłem takiego w kawałku, bo niestety nie dostałem. Kupiłem w takich płatkach. Może być inny ser twardy, w zależności jak kupicie. No i ja tutaj, jak widzicie, mam już wstawioną wodę na makaron. Także w garnku mam wodę, którą już podgrzałem. Dodałem trochę soli tej himalajskiej. Następnie dodam trochę oliwy z oliwek, żeby ten mój makaron się nie skleił. No i teraz czekam, aż moja woda się tutaj zagotuje. Wtedy dopiero wrzucę ten makaron do garnka. Ale w międzyczasie się zabierzemy, może nie za szparagi, ale za chwilę Wam pokażę. Szparagi oczywiście mamy tutaj taką część fioletową i ona jest bardziej taka zdrewniała ta część. No i pokażę Wam później, co z nią tutaj zrobić. Na razie sobie odetniemy ze szparagów te główki, bo one są takie najbardziej delikatne, najbardziej szlachetne część szparagów.
Czy tam szparaga, <laughs> o, szparaga. No i teraz jak widzicie, te grubsze główki przekroję na pół, bo te szparagi polskie są dość grube. Inne, te włoskie i hiszpańskie, które możecie kupić, one są dość cieńsze. Czyli można powiedzieć, że tak z nimi tutaj nie zrobicie, bo no szkoda takich cieńszych główek przecinać na pół, nie? No ale te tutaj polskie możemy spokojnie sobie przeciąć na połówki. A te zdrewniałe jakby części, jak widzicie, jakby taką część, tam gdzie jest ta fioletowa, obrałem z tej skóry, bo ona jest najbardziej tutaj twarda, łykowata. No i te końcówki jakby od dołu szparaga obciąłem. No i tak wszystkie tutaj, jak widzicie, obrałem te szparagi z tych części właściwie takich zdrewniałych, czy tam takich łykowatych. No i teraz tak, cebulkę, te dwie cebulki muszę pokroić sobie w kosteczkę. No i całą cebulkę tutaj już, jak widzicie, mam skrojoną. Już podgrzałem tutaj płytę, żeby mi się tutaj zaczęła moja patelnia się podgrzewać. Wlałem trochę oliwy z oliwek. No myślę, że taką łyżkę porządną albo i dwie tej oliwy z oliwek, tak żeby się delikatnie pokryła dno patelni tą oliwą. No i wsypałem tutaj moją cebulkę pokrojoną. Teraz ją trochę tutaj posoliłem, żeby ona szybciej tutaj mi się zeszkliła, ta cebulka. Następnie, jak widzicie, te szparagi, które wcześniej, można powiedzieć, przygotowałem, czyli obrałem z tej skóry częściowo i odciąłem od nich te główki. Pokroję teraz w takie kosteczki. Takie można powiedzieć, że maksymalnie do pół centymetra, żeby one były, nawet mogą być mniejsze. Takie kosteczki okrągłe. O. No i teraz to wszystko wędruje na patelnię z powrotem, tam do tej cebulki. No i teraz musimy to wszystko jeszcze podsmażyć, żeby nasza cebulka się tutaj dokładnie zeszkliła. No i nasze szparagi też się troszeczkę tutaj podsmażyły. Myślę, że takie 5 do 10 minutek takiego smażenia na takim niedużym ogniu, takim średnim palniku wystarczy.
No i moja woda, jak widzicie, pokazuje, woda na makaron się mi już zagotowała. Także teraz ten makaronik sobie tutaj wrzucę. Ja wrzucę dość dużo tego makaronu, bo około takie z tego pół kilograma, takie 2/3 tego opakowania. W sumie mogłem tych wstążek wrzucić właściwie całość, bo naprawdę tutaj wyjdzie tego makaronu dość dużo, a nie będzie w sumie tego dania aż tak super bardzo dużo. No ale nic, dalej przechodzimy. Jak widzicie, pokazuję, że już moja cebulka się ładnie zeszkliła. Moje szparagi troszeczkę tak się podsmażyły. No i ten mój makaronik już właściwie praktycznie teraz, jak widzicie, już te 6 minutek minęło, żeby on był tutaj al dente, bo najważniejsze, żeby on był taki na wpół ugotowany, czyli będzie taki al dente. I teraz sobie weźmiemy szklaneczkę, czy tam kubeczek, co tam macie. I tą wodę właściwie pod koniec gotowania tego makaronu musimy sobie tutaj zebrać do szklanki. Ja tutaj zebrałem jedną szklankę, ale powiem Wam szczerze, że może moglibyście nawet i dwie szklaneczki takie zebrać, bo mi tak na styk starczyło, no ale mogło być troszkę więcej, bo będziemy tą wodę później wykorzystywać jeszcze. No a teraz tutaj mój makaronik się już nam fajnie ugotował. Odcedziłem go, przelałem zimną wodą, zahartowałem go. No i jak widzieliście, już makaron mam gotowy. Teraz moje szparagi z cebulą przełożę z patelni do pojemniczka. Najlepiej taki pojemniczek, żeby był dość wąski, bo będziemy go tutaj blendować, tak? Te nasze szparagi razem z tą cebulką podsmażoną. On utworzy nam taki fajny sosik. No ale jeszcze tutaj doleję na razie trochę oliwy z oliwek, jak widzicie, taką łyżkę, można powiedzieć, dobrą. No i tutaj kawałeczek mi się coś nie nagrało, ale Wam powiem, że dolałem jeszcze do tych szparagów, jak widzicie, połowę tej szklanki wody z makaronu gotowanego, tak? I to wszystko tutaj zblendowałem na taką gładką masę. No i teraz będziemy tutaj smażyć nasze mięso mielone. Jak widzicie, dodałem troszeczkę na patelnię znowu oliwy z oliwek. Niedużo, taką łyżeczkę, znaczy właściwie łyżkę tej oliwy z oliwek. No i będę tutaj podsmażał moje mięso mielone. Teraz, jak widzicie, jeszcze dodaję trochę świeżo zmielonego pieprzu. No i dodamy jeszcze soli himalajskiej. Możecie użyć zwykłej soli.
No i teraz to nasze mięso musi nam się tutaj podsmażyć. Możecie zamiast mięsa mielonego użyć na przykład kiełbasy białej surowej. Oczywiście zdejmujecie ten flaczek i to surowe mięso z tej białej kiełbasy wrzucacie na tą patelnię. I tak samo tutaj rozdrabniacie i podsmażacie tą kiełbaskę. Też będzie fajną alternatywą właśnie do naszych szparagów. Zamiast właśnie mięsa mielonego. Jeżeli byście chcieli zastosować zamiast mięsa mielonego właśnie coś innego, czyli kiełbasę białą. Ja już tutaj, jak widzieliście, wrzuciłem te główki szparag przecięte. No i dodałem trochę tej wody z odgotowanego makaronu. No i to wszystko musi nam się tutaj podsmażyć jeszcze. Ta woda nam też sprawi, że taki lekki sosik się nam tutaj utworzy później. Fajniejszy. No i też to mięso się nam nie spali. Jakby nasze te płyny, które tam z tego mięsa mielonego się wydobyły, one muszą się zredukować. No i wiemy, że nasze mięso mielone jest już podsmażone. No jak widzicie, tutaj dodałem teraz makaronu, część, na razie nie całą. No i tą całą zblendowaną szparagę razem z tą cebulką. Tutaj też ten nasz sosik wrzuciłem. Teraz już właściwie przemieszałem to wszystko i dodałem kolejną część tego makaronu. I znowu przemieszałem, także cały makaron tutaj już dodałem do tego naszego mięsa mielonego, do tych szparag. Te nasze główki szparagów będą takie, powiedzmy, al dente. Także one nie będą takie mięciutkie, ale przez to, że będą takie al dente, one też będą miały więcej takich związków, czy tam właściwości zdrowotnych, czyli więcej witamin zachowają w sobie. I na pewno takie podsmażenie, czy tam można powiedzieć zblanszowanie tego na patelni będzie lepsze dla nas prozdrowotnie, można powiedzieć. No i jak widzieliście, tutaj dodałem tego serka też już na ten mój makaron, który już nałożyłem na talerz. No i właściwie nasze danie jest już gotowe. No i możemy się tutaj delektować naszym makaronem, który naprawdę, uwierzcie mi, jest bardzo pyszny i smaczny.
Także polecam Wam zrobienie sobie takiego makaronu w domu. Sezon na szparagi jeszcze trwa. Także super zrobić sobie taki właśnie szybki, jak widzieliście, i prosty w zrobieniu makaron ze szparagami i z mięsem mielonym. Wcześniej już też robiłem inny makaron, też ze szparagami, także przepisy inne zostawię Wam na dole w opisie. Będziecie mogli sobie znaleźć linki tam właśnie do innych filmów. A jeżeli Wam się tutaj taki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Ja oczywiście życzę Wam smacznego. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.